Ostatnia część Forum Humboldta, nowego muzeum w Berlinie, otwiera się dla publiczności. Mieszczą się w niej słynne brązy z Beninu, które wywołały wieloletni spór o zrabowane dzieła sztuki. Teraz benińskie brązy zostaną zwrócone właścicielom. Muzeum wywołało wiele dyskusji, ale dyrektor ocenia to pozytywnie.
The Humboldt Forum perhaps became a catalyst for many, many discussions, not only in Germany, but also worldwide, about the future, for example, of collections with colonial backgrounds.
Wydaje się, że Forum Humboldta stało się katalizatorem wielu dyskusji nie tylko w Niemczech, ale i na całym świecie, między innymi na temat przyszłości zbiorów o kolonialnym rodowodzie. Oczywiście forum to również powód, dla którego znacznie uważniej przyglądamy się na przykład naszej własnej kolonialnej przeszłości.
And of course, the Humboldt Forum was also a reason why we are looking much more carefully.
Najbardziej znane przykłady nie pochodzą jednak z kolonialnej przeszłości Niemiec, ale Wielkiej Brytanii. To właśnie brązy z Beninu. W 1897 roku brytyjskie wojska kolonialne zrabowały z Królestwa Beninu, czyli dzisiejszej Nigerii, około 4000 dzieł sztuki z brązu i sprzedały je. Część eksponatów trafiła do Niemiec. Po wielu dyskusjach Niemcy podpisały umowę, na mocy której brązy zostaną zwrócone. W Berlinie pozostanie 168 sztuk jako eksponaty wypożyczone na 10 lat. Część z nich będzie udostępniona dla zwiedzających. Wystawa brązów pokazuje historię ich restytucji. Instalacja przedstawia także osoby zaangażowane w ten proces.
The way in which these objects were taken out of Nigeria and the pain that they left behind.
Sposób, w jaki te przedmioty zostały wywiezione z Nigerii, pozostawił ból. Myślę, że historia to teraz koryguje, gdy brązy z Beninu wracają do Nigerii.
And I think history is now correcting this, what is happening today.
Ten symboliczny powrót jest postrzegany jako punkt zwrotny, jako sygnał dla innych krajów, że i one mogą odzyskać swoje dzieła. Pokazując zaniechania, to tytuł wystawy, która jest krytycznym spojrzeniem na obiekty z Tanzanii. Analizuje historie, które się za nimi kryją, pyta o ich miejsce i czy w ogóle powinny być wystawione w Berlinie. Wystawa Pod prąd łączy kolekcję z końca XVIII wieku autorstwa rdzennego etnologa z Omaha w USA z osobistymi historiami dnia dzisiejszego.
What you have here that belongs to us, they don't have anywhere else in this world.
Tego, co mamy tutaj z grupy przedmiotów użytkowych, nie znajdziesz gdzie indziej. Takich przedmiotów nie ma nigdzie na świecie. One naprawdę są absolutnie unikatowe.
There is not a replica of some of these items.
W społeczeństwie nastąpiła wyraźna zmiana nastawienia do traktowania problematycznych eksponatów. Teraz Forum Humboldta, już w całości otwarte, musi zmierzyć się z tym tematem.